Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy, gdzie będę drapać zdrapki za kwotę 81 zł. A dlaczego 81? Dlatego, że jest to odpowiedź na pytanie, które zadałam Wam w konkursie. Ile udało mi się wydrapać pieniędzy w zdrapkach za 100 zł, które ostatnio drapałam w kilku odcinkach. No i każdy, kto odpowiedział na to pytanie prawidłowo, wakacje 81, bierze udział w losowaniu. Na koniec dodam filmik z losowania, bo nagrywam ten odcinek trochę wcześniej, bo mam czas i dlatego pomyślałam sobie, że poszaleję za te 81 zł. Kupię sobie za 81 zł zdrapek. Kupiłam sobie morze kasy. No i tą nową drogę do miliona, no bo jak ktoś oglądał premierę, no to wiedzieliście, że no nie wyszło mi jakoś tragicznie, a nawet bym powiedziała dobrze, więc stwierdziłam, że czemu nie. Także bierzemy się za drapanko, bo powiem Wam, że chyba tylko urodzinowy odcinek był taki na bogato, a teraz pomyślałam sobie, że skoro już tak mało jest tych odcinków, mało biegam, mało jeżdżę na rowerach, bo jest po prostu zimno, to przynajmniej zrobię jakiś taki odcinek, chociaż raz większy. No i jestem bardzo ciekawa, czy naprawdę to może szczęście jest dla mnie takie szczęśliwe, czy nie. To będzie okazja do sprawdzenia. No i powiem Wam, że chciałam jeszcze raz sprawdzić tą drogę do miliona, może akurat tak poszalałam sobie. To co? Zaczynamy może czas na kasę. W trakcie filmiku albo w trakcie filmiku, albo na końcu będzie losowanie. Zobaczymy. Może Adaś przylosuje, może będzie maszyna losowała w komputerze. Wszystko zależy od tego, czy będę miała na to czas, czy nie. Na razie będzie drapanko. Zrobię tylko przybliżenie. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Już pazurki swoje zdarłam, bo nie no, już będzie pustak, bo zobaczcie, zaczęłam drapać z liter, więc niestety mamy pustaczka. Ach, nie lubię, jak się zdrapuje ten literki. No i teraz zaczynamy. Powiem Wam, że numerki mam różne. 3, 5, 9, 10, 2, 17, 20, 15, 41, 46, więc tak naprawdę różne. Ale zaczniemy z dwójki może, co? Skoro już tak mi się tutaj trafiła. No i drapiemy, zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. 32, 18, 34 i 29. I szukamy. 26, 30, 14, 28, 17. No mamy skrzynię. Wow, super, <laughs> mamy skrzynię. 1, 31, 33, oboczki. Chciałam powiedzieć same oboczki, ale nie mogę, no bo jest skrzynia. I mamy tutaj 5 zł. No dobrze, 5 zł.
Już nie będzie na minusie. <laughs> Drapiemy dalej. 19, 23, 32 i 18. No i patrzymy. 31, zaczynamy z oboczka. 16, 12, 18, 8, przepraszam, 30, 21, 17 oboczek, 33 oboczek, 25 i 29. No to już jest pustaczek. Kolejna zdrapeczka to będzie z numerem 5, 31, 1, 23 i 26. No i szukamy. 9, 22, 25, no same boczki, 3, 29, 27, 4, 12, 21 i 35. No niestety pustaczek. Kolejna zdrapeczka. Mam nadzieję, że coś będzie. <laughs> No nie chciałabym zostać tylko z 5 złotami. 34, 31, 03 i 29. 16, 18, 14, 17, 13, 02, 33, 35, 27 i 28. Niestety oboczkowa zdrapka. Kolejna zdrapeczka. 18, 25, 7 i 12. 34, 2, 24, 16, 13, 27, 11, 8, 17 i 14. No same boczki, no. Kolejna zdrapeczka, zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Już coraz mniej zdrapek, a pustaków mnóstwo. No wyciągałam 17, 36, 1 i 21. Szukamy, dobrze. 19, 26, 18 oboczek, 34, 22 oboczek, 29, 13, 16, dwójeczka i 35. No, same pustaki, no. O, dobra, nie ma co. 31, 21, 34 i 28. 26, 36. Mamy skrzynię, super. 33, 23, 27, 22, 29, 14 i 32. I patrzymy, co mamy pod skrzynią. Mamy piątaka. No dobrze. Lepiej to niż nic. Tak mi się wydaje. CC. Dobrze. No i kolejna zdrapeczka. Patrzymy, co mamy. 29, 14, 11 i 28. 24, 16, 9, 31, 17, 21, 30, 12, 01 i 27. No, oboki. Nie, nie, nie. <laughs> Tragedia. Kolejna zdrapeczka z numerem 41. Szukamy jedyneczki. 27, 28, nie, 8, przepraszam, bo już mi 27, 28. I co mamy tak? 12, 33, 35, 06, 25, 30, 14, 03, 19 i 02. Kolejny pustak. No, zostało nam 3 zdrapki morze kassy. Chyba się ta passa tych zdrapek moja dobra się skończyła, bo już wakacje się kończą. Już mamy jesień. I może tak to wygląda. No niestety. Ale co zrobić? Ale chciałam sprawdzić. Chciałam kupić więcej i sprawdzić. Prawda, kupowałam w jednym miejscu, no ale co zrobić? 25 szukamy. Mamy 26, 17 oboczek, 36, 14 oboczek, 02. Mamy skrzynię, 19 oboczek, 35, 23 oboczek i 11. No i patrzymy, pewnie jest piątak, no i tak jest. Piątaki są. No dobrze, 15 zł mamy. <laughs> Dobra, zostało nam dwie drapeczki i jedna droga do miliona. Ciekawa jestem, czy coś tam będzie. Tutaj mamy zdrapeczkę z numerem 36, 21, 34. No i zauważyliście, mam same skrzynie. 27, 9, 11, 32, 26 i 16. 31, 23, 25, 24 i 35. Pustaczek. Ostatnia zdrapka, morze kassy. Zobaczymy, czy coś będzie, czy nie.
33 numer, 18, 2, 32, 13 i 31. 24, 30, 11, 29, 09, 12, 19, 28, 14, oboczki same i 33. Także niestety pustaczek. No i co, kochani, na zdrapeczki, na tyle zdrapeczek to mamy tylko 3 wygranych, 15 zł, a tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zdrapek pustych na 12 zdrapek. Także no niestety, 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 ale musiałam to sprawdzić. A teraz słuchajcie, ta zdrapeczka nowa, zobaczymy. Tutaj szukamy dwie takie same liczby albo mnożymy razy 2. No i zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. Fajnie by było, jakby coś było. 48, 34, 44, 28, 39, 37, 14, 39, 16, 41, 10, 9, 7, 47, 42, 43, 8, 24, 15, 19. Przesuwamy dalej. 30, 31, 45, 23, 24, 48, 26, 45, 46, 42, 25 i 03, 5, 6, 31, 46, 22, 26, 27, 05, 32, 11, 38, 21, 28, 27, 11, 10, 21, 30. Niestety pustaczek z numerem 12. No to kochani, <laughs> zrobiłam sobie eksperyment. Ja to jednak się nie nadaję na takie zdrapeczki za duże kwoty, bo widzicie, 81 wydane, zwróciły się tylko 15 zł, 3 skrzynie. No nie jest to jakieś wow, ale podrapałam sobie. Zobaczymy, co kupię za tych 15 zł. Pewnie kupię krzyżóweczki, bo chyba w ten sposób będę na razie drapać. Zobaczymy do końca miesiąca, o ile będę miała na to czas. I teraz zapraszam Was, albo już było losowanie, albo będzie. W każdym razie, jeśli nie było, to będzie. Jeśli było, to gratuluję tej osobie, co wygrała. Oczywiście osoba, która wygrała, no to proszę o kontakt.
Adres będę jeszcze sprawdzać, jeśli to będzie osoba jakaś nowa, czy to na pewno ta osoba, żeby ktoś się nie podszywał, jeśli chodzi o adres. A tak to już kończę, no powiem wam, że trochę mi smutno, że ta morze kasa taka wiecie, biedna się zrobiła, no nic mi nie dała, no ale co zrobię, nic na to nie poradzę. Widocznie nie jest mi pisane, na razie <laughs> muszę pracować, żeby jechać na wakacje i tak to wygląda. Dziękuję Wam, kochani, bardzo. Pozdrawiam. No i oczywiście subskrybujcie, lajkujcie. Na 1000 subskrypcji będzie też konkurs i łapania licznika. No ale na razie to jeszcze troszkę nam jest potrzebne do tych <laughs> tysiaczka tego. Pozdrawiam i miłego weekendu, czy tam niedzieli, nie, miłej niedzieli i miłego tak naprawdę tygodnia, bo ja nagrywam w piątek, w niedzielę dogram, a już zaraz będzie kolejny tydzień się zaczynał. Buziaczki, papa. Witajcie, kochani, na losowanku. Sobie tutaj wchodzimy do filmiku z konkursem. O, czemuś reklamy, ale na reklamach jeszcze nie <laughs> zarabiam na tym kanale, także kupujemy. Tutaj piszę 16 komentarzy, ale ja już wszystkie udostępniłam i jest ich dużo, dużo więcej. Może się później tam pojawi, bo przed chwilą to zrobiłam, żeby od razu zrobić losowania, żeby nie było tam jakiejś edycji i tak dalej. Nikt nie edytował swoich komentarzy, także jest ok. Kto napisał prawidłowo, ten napisał prawidłowo, kto nie napisał, ten nie napisał. Trudno. I teraz sobie zrobimy taki filtr. 81 wpiszę, dlatego że osoby, które wpisały wakacje, to czasami wpisywali więcej, z jednej litery, z dużej litery, z małych liter, więc tylko 81 i jest 19 komentarzy, więc 19 osób bierze udział w konkursie, bo podali prawidłową informację, tak? 81 zł udało mi się wydrapać w zdrapkach ze stówy, no i widzieliście, ile teraz wydrapałam z tych 81 zł. Nie ukrywam, że nie cieszę się z tego, ale no są takie zdrapki, taka jest rzeczywistość. Myślałam, czy dać Wam ten odcinek, czy nie, ale z drugiej strony uważam, że też powinniście wiedzieć, że czasami jak się kupi tak dużo zdrapek za taką wielką kwotę, <laughs> a się nie ma takiego szczęścia, to tak to jest. Ja chyba jednak wolę kupować taniej, mniej, ale szczęśliwe, niż jakoś tak inaczej to się czuje człowiek, a niż tak kupić dużo i potem nic z tego nie ma. Dobra, kochani, teraz losujemy, zobaczymy, kto nam wygra tutaj. Danuśka 123. No Danusia, masz po prostu u mnie szczęście <laughs> normalnie. Witaj Natalio, wakacje 81, pozdrawiam Cię, powodzenia w nowej pracy, miłego wieczoru, papa.
Ja też bardzo dziękuję, Danusia. Danusia już wygrała u mnie kolejny raz. Danusia nie prowadzi kanału, ale to nie szkodzi. Mam nadzieję, że dasz nam, Danusia, znać, czy coś Ci się tam wydrapało w tych zdrapkach. Może dla Ciebie będzie szczęśliwsza ręka. Na pewno Danusia tutaj subskrybuje mnie, więc nie będę nawet sprawdzać, ale Danusia jest naszą kochaną widzką. Widzę dużo osób, także fajnie, cieszę się Was bardzo. Danusia, jeszcze raz Ci gratuluję, naprawdę. <laughs> Nawet nie musisz podawać mi adresu, bo mam. Pozdrawiam, kochani, dziękuję jeszcze raz. No i gratulacje dla Danusi. Warto brać udział w konkursach. Jak będzie 1000 subskrypcji, będzie konkurs na 1000 subskrypcji. No i oczywiście kto złapie ten licznik, to też będzie nagrodzony, nie? Także subskrybujemy, lajkujemy, będzie mi bardzo, bardzo miło. Pozdrawiam, kochani, buziaczki. Pa.